Liga Narodów poligon doświadczalny dla Michała Probierza. Liga Narodów staje się dla trenera Michała Probierza prawdziwym poligonem doświadczalnym. To tutaj może testować nowe strategie, wprowadzać świeże talenty i budować zespół na przyszłość. Każdy mecz to okazja do sprawdzenia, jak młodzi zawodnicy radzą sobie pod presją międzynarodowych rozgrywek. Do kadry dołączyło aż trzynaście nowych zawodników, w tym trzech debiutantów. To młodzi piłkarze, którzy mają szansę pokazać się na wielkiej scenie i udowodnić, że są przyszłością polskiej piłki nożnej. Reprezentacja Polski szykuje się na nowy początek. Nowe twarze, nowe nadzieje i nowe cele. Każdy trening, każda odprawa to krok w stronę lepszej przyszłości. W ciągu zaledwie roku Probierz wprowadził do drużyny już czternaście nowych talentów. To imponujący wynik, który pokazuje, jak bardzo zależy mu na odświeżeniu składu i wprowadzeniu młodej krwi do zespołu. Liga Narodów stała się dla nich trampoliną do wielkiej kariery. To tutaj młodzi zawodnicy mogą zdobywać cenne doświadczenie, które zaprocentuje w przyszłości. Pamiętacie Damiana Szymańskiego, Krzysztofa Piątka czy Jakuba Modera? To właśnie w Lidze Narodów pokazali swoją klasę i zyskali uznanie kibiców oraz ekspertów. Wszyscy pokazali swoją klasę właśnie w tym turnieju. Ich występy były inspiracją dla młodszych kolegów, którzy teraz mają szansę pójść w ich ślady. Teraz czas na kolejne pokolenie. Młodzi zawodnicy są gotowi, by wziąć na siebie odpowiedzialność i pokazać, że są godni noszenia biało-czerwonych barw. Tacy zawodnicy jak Kamil Piątkowski, Sebastian Walukiewicz, Jakub Kamiński i Mateusz Bogusz są o krok od debiutu w reprezentacji. Każdy z nich ma potencjał, by stać się kluczowym graczem w drużynie narodowej. To ich moment, by zabłysnąć i zdobyć cenne doświadczenie na wielkiej scenie. Każdy mecz to dla nich szansa na pokazanie swoich umiejętności i zdobycie miejsca w podstawowym składzie. Ale to nie tylko kwestia indywidualnego potencjału. Ważna jest również praca zespołowa i zrozumienie taktyki trenera. Liga Narodów to idealne miejsce, by zgrać się jako drużyna. Liga Narodów zyskuje na znaczeniu dla Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dobre występy w tych rozgrywkach mogą przynieść korzyści nie tylko dla zawodników, ale i dla całej federacji. Dobre występy tutaj mogą przełożyć się na lepsze rozstawienie Polski w eliminacjach do Mistrzostw Świata i Europy. To szansa na zbudowanie silniejszej, bardziej konkurencyjnej drużyny narodowej. To szansa na zbudowanie silniejszej, bardziej konkurencyjnej drużyny narodowej. Każdy mecz to krok w stronę lepszej przyszłości polskiej piłki nożnej.
Po rozczarowującym Euro Liga Narodów oferuje świeży start dla Polski pod wodzą Probierza. To okazja, by odbudować zaufanie kibiców i pokazać, że polska piłka nożna ma przed sobą świetlaną przyszłość. Wraz z rezygnacją weteranów, takich jak Wojciech Szczęsny, na scenę wkraczają młode strzelby pokroju Mateusza Kowalczyka i Bartosza Mrozka. To oni mają teraz szansę stać się nowymi liderami drużyny. Zwycięstwa nad Szkocją i Chorwacją mogą podbudować morale zespołu i wyznaczyć pozytywny kierunek na przyszłość. Każde zwycięstwo to krok w stronę lepszej przyszłości. Kto więc wykorzysta swoją szansę i ugruntuje pozycję w reprezentacji? To pytanie, na które odpowiedź poznamy już wkrótce. Bądźcie czujni, bo Liga Narodów rozkręca się na dobre. Każdy mecz to nowe emocje, nowe wyzwania i nowe możliwości dla polskiej reprezentacji.